Kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj sobie będziemy z, y, robić palce rędzów, aż będziemy mogli zakręcić kołem. Oto tym będziemy musieli zakręcić kołem, jak przegram, jak nie zrobię trika w Block Dashu, którego... Więc zaczynam. Jak, e, jak widzieliście, już mam trzysta ileś tam gemsów, bo do e, tego skina trafiłem dwa razy i miałem plus siedemset tych. Więc słuchajcie, zostawcie lajka i subskrypcję, jak chcecie wiedzieć, co ja zrobiłem za trik, ja go wylosowałem. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie widzieć tego trika, bo jak, bo jak nie, no to nie musicie nic pisać, ale myślę, że jest warto widzieć tego trika, żeby wylosować go za drugim razem. Więc słuchajcie, lecimy grać. E, musimy parę trików, e, jak przegramy, no to jak przegramy, no to muszę wam aż... Nie. Jak tą rundę przegram, to muszę zakręcić dziesiątkrotnie, a jak wygram, no to muszę raz zakręcić. O tak zrobimy. Więc ja nie mogę przegrać, bo jak przegram, no to muszę dziesięć razy zakręcić, albo nie, trzy, albo nie, dwa, nie, trzy, trzy, dobra, trzy. Zakręcić trzy razy muszę, bym musiał później zakręcić. Kurde, nie uda nam się trika. Nie, nie, nie. Ja na pewno przegram, bo to już wiem, że przegram. <gasps> Nie, ja żyję. Jestem os- ostatnim z jedną kolegą z mojej ze szkoły. Dobra, jesteśmy ostatni, słuchajcie. Jak on wygra, no to muszę zrobić. To napiszę mu, ile mam zrobić koła. On ogólnie może tylko po niemiecku gadać, więc... Nie, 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 dobra. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Dobra, słuchajcie, napiszę do niego, ile muszę koła. No i słuchajcie, mój kolega odpisał trzy, więc trzy razy musimy teraz zakręcić na epickim skole. No i kręcimy, no co mam gadać, no. No, serio. Duplikat. Jezus, epic. Jest, legenda, plus trzydzieści, więc słuchajcie, mamy, ile mamy? O! Zmarnowaliśmy trochę, ale dobra. <clears throat> Więc tak. E, powiedział halo. No dobra. Zakręcimy ostatnim razem spinem. I jak wylosujemy legendę, kończy się filmik, a jak nie, no to muszę dalej grać. Słuchajcie, więc słuchajcie, kręcimy kołem. Jak wylosuję teraz coś specjalnego albo legendę, słuchajcie, no to będę musiał wam coś zrobić.
No i nie. Więc wideo leci dalej. Ja sobie jeszcze te czemsy dostawię na inne koło. Mm, tak. Muszę, mogę zakręcić, a nie mogę. Ej, dobra. Słuchajcie, zobaczcie się. Papa, papatki. Jak chcecie więcej w takich filmików, żebym kręcił, kręcił, kręcił kołem, to stawcie lajka i subskrypcję. Pa, pa.